Grudnia otrzymaliśmy informację 2015 roku, otrzymaliśmy informację dotyczącą Piotra Kupca. Pamiętacie Państwo, policja brytyjska przy współpracy, policja brytyjska twierdziła, że to polska policja przekazała informację dotyczącą pierwszego zatrzymanego pomyłkowo Piotra Kupca. Byłem tutaj w Kielcach i organizowałem z Państwem spotkanie, gdzie my ujawniliśmy, że to jest nie ta osoba, która została zatrzymana. Niemniej jednak doszło do sytuacji, gdzie uzyskaliśmy informację o prawdziwym Piotrze Kupcu, który przebywał na terenie Wielkiej Brytanii również. Przebywał około 100 km od Londynu, w małej miejscowości, gdzie był zatrudniony w firmie, która robi kanapki. Mamy oczywiście zdjęcie, pokażemy Wam również te fotografie z jego miejsca pracy. Podjęliśmy działania wspólnie z policją brytyjską. Na miejscu była pani Maja Plich, która jest również detektywem, która również współpracuje z naszym biurem, prywatnie moja partnerka. Oczywiście zorganizowała policję, która przyjechała na miejsce, przekazała informację. Policjanci w pierwszej fazie brytyjscy zrobili to mało profesjonalnie, ponieważ podjechali radiowozem policyjnym pod bar kanapkowy i chcieli zatrzymać Piotra Kupca. Ale stworzył się problem natury takiej, że europejski nakaz aresztowania, który był wystawiony w związku z poszukiwaniem Piotra Kupca, wygasł, proszę Państwa. Policjanci brytyjscy nie mogli zrobić żadnego ruchu. Wtedy ja, bo 11 grudnia, skontaktowałem się z oficerem dyżurnym Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, gdzie przekazaliśmy pełne informacje. Policjant oczywiście był bardzo zaangażowany, ten oficer dyżurny, i muszę tutaj podziękować za tak ogromne zaangażowanie tego policjanta. Niemniej jednak podał mi numer europejskiego nakazu aresztowania. To wszystko zostało przekazane, ale Maja, która była na miejscu, informuje mnie, że nie ma listu, nie ma europejskiego nakazu, który pozwalałby zatrzymać Piotra Kupca.
Skontaktowałem się z biurem współpracy międzynarodowej policji w Komendzie Głównej z pytaniem, co się dzieje, o co chodzi. Wtedy policjantka, bardzo zresztą też sympatyczna i dobrze, że nam udzieliła tej informacji, przekazała mi wiedzę, że niestety Piotr Kupiec jest tylko i wyłącznie w tej chwili poszukiwany do ustalenia jego miejsca pobytu. No to jak to? Mamy człowieka, mamy poszukiwanego przestępcę, nie mamy możliwości podjąć żadnych realnych działań w związku z zatrzymaniem jego. Oczywiście Maja nawiązała jeszcze z innym policjantem, z innymi policjantami kontakt z pionu kryminalnego, którzy bardzo profesjonalnie podeszli do tematu. Chcieli oczywiście zatrzymać kupca, ale nie było podstawy prawnej. Biuro nasze odstąpiło wtedy od dalszych czynności, ponieważ no, gdyby doszło do nasi agenci tutaj pod, że tak powiem, nadzorem bezpośrednim Mai, zatrzymaliby człowieka, bo taki był zamiar, i przekazali go w ręce policji brytyjskiej, z tego tytułu mieliby poważne konsekwencje, że zatrzymali osobę bez jakiejkolwiek podstawy. Pomimo to, że był taki huk, jak pamiętacie, taki hurgot, takie zachłystywanie się wielkim sukcesem w zatrzymaniu nie tej osoby, co trzeba. Pan Ciarka z Komendy Wojewódzkiej dość szeroko komentował i upierał się wtedy, że jest to prawdziwy Piotr Kupiec. Jak Państwo wiecie, okazał się człowiek zupełnie inny, który komunikował się z Państwem bezpośrednio na Skype'ie i odnosił się do tego, co się wydarzyło. Także wskazaliśmy oczywiście prawdziwą osobę, przekazaliśmy te informacje policji brytyjskiej. Na podstawie tego również przekazałem te informacje funkcjonariuszowi Komendy Wojewódzkiej Policji, który zajmował się poszukiwaniami kupca, jego zdjęcie. I praktycznie biuro nasze czekało na dalszy rozwój sytuacji w związku z zatrzymaniem kupca. Także oczywiście notatka, która była przekazana policji, była również Państwu wysłana, nie wiem, czy macie tę notatkę, która dotyczy, jest to notatka z 9 grudnia, która przekazuje, że my podejmujemy działania. Bardzo śmiesznie to wszystko też wypadło, ponieważ po Ewie Tylman, poszukiwanej w Poznaniu, założone zostały podsłuchy telefoniczne nam i w momencie, kiedy nasza współpracownica kontaktowała się ze mną z Wielkiej Brytanii, policjanci, którzy podsłuchali tę rozmowę online, przekazali informację natychmiast do Krakowa. Zresztą w notatce jest napisane, że jak żeście Państwo uzyskali informację z podsłuchu mojego telefonu.
I natychmiast ten telefon, który się ze mną kontaktował, z tym telefonem skontaktowali się policjanci z Krakowa, z Wydziału Kryminalnego, z Komendy Wojewódzkiej, z prośbą o chęć współpracy z tą dziewczyną, która nie chciała współpracować z policją. Tak to wyglądało. Także może tutaj Maja jeszcze dopowie Państwu, przekaże te informacje. Oczywiście dysponujemy zdjęciami z tej akcji. Tu jest radiowóz policyjny, który podjechał pod bar.
Tak dokładnie stanął przy samym wejściu.
Dokładnie tak. Mało profesjonalnie.
Godzinę stał, policjanci wyszli. Ja byłam w środku.
Tutaj są nasi ludzie z Mają.
Jeszcze z agentem. I po godzinie odjechali, stwierdzili, że nic nie mogą zrobić. Więc my już w desperacji po prostu
Tu są nasi ludzie z Mają na terenie.
jeździliśmy po tym miasteczku i szukaliśmy policji, bo wszystkie komisariaty były i znaleźliśmy policjanta kryminalnego właśnie, który powiedział, tak dokładnie, do godziny 18 tylko są czynne, nie ma żadnego, wszystko jest pozamykane.
Sami szukali dodatkowej pomocy. A co były komisariaty zamknięte?
I znaleźliśmy policjanta kryminalnego, który powiedział, że bez problemu mają jeszcze jedną akcję, że właśnie dokonają aresztowania, pomogą nam, tylko muszą mieć tutaj tak, europejski nakaz aresztowania.
Podstawy prawne do tego, żeby... Dokładnie. O czym... Dlaczego o tym nie poinformowaliśmy wcześniej? Ponieważ gdybyśmy powiedzieli, że namierzyliśmy kupca, ponieważ gdybyśmy powiedzieli, że wiemy, gdzie pracuje, to natychmiast by zniknął. Stąd też te informacje bezpośrednio po akcji na miejscu z Mają był również dziennikarz Super Expressu, który był przygotowany na robienie zdjęć z zatrzymania, no ale niestety nie mogło do tego dojść, bo nie było podstawy prawnej. Także znacie Państwo kulisy całej akcji i bardzo dziwne jest i wręcz niewiarygodne, jakim cudem doszło do sytuacji wygaśnięcia. Oczywiście po mojej informacji policja o tym doskonale wiedziała, o tym zdarzeniu i podjęli natychmiast, poszli w kierunku, żeby sąd wydał krakowski nowe postanowienie o europejskim nakazie aresztowania, ponieważ ten pierwszy już był wygaśnięty ze względu na zatrzymanie Piotra Kupca, nie tego co trzeba. Czyli ta ENA odniosła się do tego, który został zatrzymany i praktycznie bez jakichkolwiek konsekwencji Piotr Kupiec mógł podróżować po całej, proszę Państwa, Europie. O czym być może nie wiedział.
Czy możemy jeszcze prosić o zdjęcie, tak jak pokazujące, jak Piotr Kupiec jest tam w barze i przygotowuje kanapki? Tam jest wyżej, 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 wyżej. To znaczy w górę, w górę, oto.
Tutaj, tak, tak.
Tak.
Tutaj mamy oczywiście w barze.
Mamy też nagrania, ja siedziałam przy stoliku, go nagrywałam, wycierał obok mnie stolik, zamawiała kanapki u niego.
Maja była oczywiście w środku, zamówiła kanapki u Piotra Kupca, agentka Rutkowskiego. Nawet nie wiedział, komu robi kanapki. A my niestety nie mogliśmy podjąć działań, bo nie było podstaw prawnych.
Także ta współpraca policji polskiej i brytyjskiej naprawdę stoi pod dużym znakiem zapytania i ta współpraca, o której tak doskonale wyrażał się pan Ciarka, musi ulec pewnej weryfikacji ze względu na to, że wprowadza państwa w błąd.
Kiedy ja też robiłam zgłoszenie, powiedziałam, poinformowałam, że to groźny przestępca, zadźgał tak kogoś nożem, sam ma kanapki, nasi agenci są w środku i też mieliśmy tam od znajomych, że jest niebezpieczny, że różne środki tak i osoby po prostu w jego otoczeniu, które przebywały, bały się po prostu jego.
To jest Jest nerwowy.
A policja, dwóch policjantów przyjechało w ogóle bez broni, bo mówię tutaj osoby jakby właśnie kryminalni mają broń, no i oni stwierdzili, że jeden stanie przy jednym wejściu, drugi przy drugim i w ogóle tak będą go aresztować i tak. A mówię, stanęli jeszcze obok niego, prosto przy wejściu. Jak my mu powiedzieliśmy, tak, żeby gdzieś się schowali, że to wszystko widać, no to jeszcze powiedzieli, żeby tutaj jakby im nie nakazywać.
Był swobodny,
Więc też takie działania.
żeby nie wydawać im poleceń.
Przy samym wejściu na jego oczach sobie stanęli.
Także jeżeli macie Państwo jakieś pytania, bardzo proszę.